Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam coś, co ostatnio znalazłem, a co wydaje mi się, że części z Was w Waszych przygotowaniach na trudne czasy może się przydać. Chodzi mi o taką śmieszną kawę. Zapraszam. Co jest śmiesznego w tej kawie i dlaczego zwróciła moją uwagę? W ogóle kiedy na to wpadłem? Trafiłem na tę kawę, przeglądając katalog jednego z dostawców do naszego sklepu internetowego, do Karolucha. Tam zobaczyłem kawę dla podróżników, dla turystów. To znaczy taką saszetkę, w której mieści się kawa razem z filtrem i dzięki temu można tutaj zrobić kawę niczym w dzbanku i później sobie wypić, a to wszystko wyrzucić. Tak jakby jednorazowa kawa z dzbankiem. Użycie jest bardzo proste, tak. Najpierw otwieramy torebkę i odkręcamy tę oto zakrętkę, wlewamy wodę do środka, czekamy, aż się zaparzy i podajemy, i to wszystko. Z takiej jednej saszetki, w której jest 20 gram kawy, robi się dwie filiżanki, bo tutaj jest około 300 ml wody, można wlewać więcej, jeśli chcemy, żeby była ta kawa łagodniejsza, mniej, jeśli chcemy, żeby była mocniejsza. Po co to komu, zapytacie? Czy na trudne czasy nie lepiej jest mieć kawę ziarnistą, żeby potem ją zmielić, zapytacie, albo rozpuszczalną? Oczywiście, że tak. Ale wiecie, trudne czasy to nie tylko jest głód, chłód, ubóstwo, jakiś kryzys finansowy i apokalipsa zombie. Trudne czasy to także krótsze sytuacje, jakieś typu utknięcie samochodem w głuszy. Tak, oczywiście wiem, my nie żyjemy na Alasce, tutaj w każde miejsce dojedzie pomoc drogowa zawsze. Tak, no to jest trochę naiwne myślenie, znane są przypadki, kiedy jednak się to nie sprawdzało. Na takie sytuacje to myślę, że właśnie taka kawa w saszetce może się przydać. Ja bardzo kawę lubię. Chociaż ktoś powiedziałby, że nie lubię kawy, tylko jakieś gówno, bo dodaję do niej mleko i cukier, ale nie, ja lubię kawę z mlekiem i z cukrem, tak? I zastanawiam się, czy sobie na przykład takiej jednej saszetki nie dołożyć do zestawu ucieczkowego. Może nie tyle do ucieczkowego, co do 72-godzinnego, bo raczej nieść to ze sobą na plecach, kiedy będę chciał jak najszybciej tutaj dotrzeć do swojego celu ewakuacji, to nie ma sensu. A w zestawie 72-godzinnym, kiedy już będę miał ochotę na przykład właśnie sobie coś zrobić do jedzenia czy do picia, to taka kawa w saszetce myślę, że nie jest zła. Tak samo do racji żywnościowych, które sobie będziecie składać, taką saszetkę warto jest moim zdaniem dołożyć, jeśli lubicie kawę. Taka saszetka nie tylko zawiera kawę, ale również załatwia problem jej zaparzenia, gdy przyjdzie co do czego. Oczywiście z drugiej strony można sobie kupić kawę 3 w 1 i ten sam problem rozwiązać zupełnie w inny sposób. I do tego dużo taniej. To nie jest bardzo drogie, oczywiście taka kawa jest droższa niż zrobiona samodzielnie w domu, ale jednak tańsza niż kawa w kawiarni, więc myślę, że to nie są duże pieniądze. Co więcej, ten worek jest teoretycznie, tak twierdzi producent, wielorazowego użytku, więc to nie jest tak, że ja tutaj tę kawę zużywam, wypijam i wywalam to. To znaczy wysypuję ze środka kawę, sypię nową kawę mieloną i przynajmniej kilka razy to można użyć. Tak przynajmniej twierdzi producent. Jak widzicie, ja jeszcze tego nie testowałem, więc nie wiem. Zanim przejdziemy do testów, jeszcze chciałem Wam pokazać, co jest w środku, ale do tego celu to muszę użyć drugiej kamery.
Aha, czyli teraz tak. Tu jest takie zamknięcie strunowe, ale pod spodem ten worek jest szczelnie zamknięty, więc to nie jest tak, że to zamknięcie strunowe jest otwarte i tam jakiś syf się wsypuje w transporcie na przykład, tak? Otwieram. I co widzę w środku? Piękną, pachnącą, zmieloną kawę. To nie jest kawa rozpuszczalna, to jest kawa mielona. Dobrze się składa, że akurat mam ze sobą 300 ml kubek, czyli dokładnie o takiej pojemności, jaką ilość wody tu potrzeba wlać, więc idę nalać do niego wrzątku i już do Was zaraz wracam. Zrobię to w tę stronę, żebyście widzieli, jak tam się to wlewa. Nie wiem, czy będziecie to widzieli, czy nie. Jeszcze w razie czego włączę tutaj tę drugą kamerę. Zaraz mi się tu liście nasypią do środka. Czemu się z tego kubka leje? Nie jest chyba dobrze zakręcony. Teraz to sobie mogę sprawdzić. Kurde bele. No szlag by to trafił. Tak, nie jest dobrze zakręcony. Trochę mi się to tutaj rozwaliło, no trudno. Baristą to ja raczej nie zostanę. Dobra, zamykamy. Tak. I idę z tym do domku, żeby ta kawa mi nie stygła, bo to nie ma sensu, tak? A, to miałem jeszcze chyba otworzyć. Shit, no Krzyś. Nie popisaliśmy się trochę. A, bo to się urywa w ogóle. Nie jest zakręcone, to się normalnie urywa. Dobra, zamykam to zamknięcie strunowe i uciekam do środka. Widzimy się za parę minut. Za ile minut? 4 do 6. Więc tak, jest problem, bo nie nagrał mi się dźwięk na dyktafon, kiedy tę kawę przelewałem do kubka i w zasadzie nic z tego, co powiedziałem, się nie nagrało. Więc ja to wszystko jeszcze raz opowiem, potem nakładając ujęcia nagrane wcześniej, bo to jest, nie powiem do czego niepodobne. Kawa jest bardzo smaczna. Napisane jest, że ta kawa ma taki bogaty smak z nutą orzechów i ciemnej czekolady i rzeczywiście tę ciemną czekoladę tutaj czuć. Ja sobie oczywiście tę kawę popsułem, dodając do niej śmietankę 30 i cukier, ponieważ ja nie potrafię pić kawy bez cukru i nawet bym jej nie przełknął, więc taki eksperyment niczemu konkretnemu by nie służył. Patent jest fajny. Z tego co wiem, ten producent wytwarza również herbatę w tego typu saszetkach. Ta kawa ma termin przydatności mniej więcej 1,5 roku od daty produkcji, bo akurat tutaj mam Jedno opakowanie z partii wyprodukowanej w sierpniu 2016 roku, czyli 2 miesiące temu, teraz mamy październik. Termin przydatności to jest luty 2018, czyli półtora roku po produkcji. Co z taką kawą zrobić i po co ją kupować na trudne czasy? No wiadomo, że na wojnę czy na apokalipsę zombie to lepiej skupić po prostu dużo kawy palonej, takiej pod postacią ziaren i młynek, żeby ją zmielić, ewentualnie kawę mieloną, a nie taką, bo ona jest jednak dużo droższa w przeliczeniu na ilość tej kawy, którą trzymamy w zapasie, niż taka kawa mielona w dużych opakowaniach. Ale na przykład w samochodzie taką kawę można mieć, no później sobie gdzieś tam będę jechać, będę potrzebował zrobić postój, bo właśnie będę usypiał, to sobie zagotuję wodę na kuchence, wleję sobie tę wodę do tej torebki i tak naprawdę od razu mogę pić ją stąd. Kawa w tych saszetkach jest oczywiście znacznie droższa niż taka, którą przyrządzimy sobie w domu, ale jednak jest jeszcze tańsza niż kawa, którą kupimy w kawiarni czy na stacji benzynowej i nawet pod tym kątem można rozważyć jej zakup. Jeśli uznacie, że warto, czy to pod takim kątem, czy właśnie do przygotowań na trudne czasy ją kupić, to oczywiście zachęcam. Odnośnik do miejsca, gdzie możecie ją kupić, znajdziecie w opisie pod filmem, tak jak zawsze. A ja zapraszam Was tradycyjnie do kolejnego naszego filmu i do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia!